Gdzie jest klucz do krainy strażnika?
W Arkadii. Klucz składa się z dwóch części. Jedną z nich jest sam dysk, a drugą cztery klejnoty, oczy smoka. Dzięki nim dysk nabiera mocy równowagi.
Gdzie jest dysk?
Dysk pozostawiono dziesięć tysięcy lat temu pod opieką wartownika. Na początku trzymano go na widoku, ale po tym, jak próbowano go ukraść, został ukryty. Oni będą wiedzieć, gdzie jest. Zapytaj Tobiasa. Westrum Tobiasa.
Gdzie są cztery klejnoty?
Ach, oczy smoków. Są w posiadaniu smoków. Dwóch w Arkadii i dwóch w Stark. Białego smoka i starego smoka musisz znaleźć sama. Z pozostałymi pomogę ci.
Jak mamy powstrzymać ten chaos, o którym cały czas mówisz?
Ty jesteś kluczem do sukcesu, April. Masz moc otwierania tunelu, ale to nie wszystko. Jesteś dzieckiem równowagi i... Nie. To musi jeszcze poczekać. Samym swoim istnieniem powstrzymujesz chaos. Bez ciebie wydarzenia ostatniej nocy mogłyby skończyć się znacznie gorzej. Ten mały wyłom mógłby się utrwalić.
Ja nic nie zrobiłam.
Więc wyobraź sobie, jaką moc może mieć twoje świadome działanie. Zaufaj mi, seniorita. Walka z chaosem jest dla ciebie instynktowna. Zobaczysz to wyraźnie i będziesz wiedziała, co zrobić. Najbardziej jesteś potrzebna w Arkadii, bo tam chaos jest częścią rzeczywistości. Fala powodziowa najpierw uderzy tam. I jeśli jej nie powstrzymamy, zanim uderzy w Stark, nie będziemy mieli najmniejszych szans. Musisz udać się do Arkadii, ale dopiero gdy uporamy się z naszym zadaniem tutaj.
Dobrze, więc to wszystko? Załatwić awangardę, znaleźć strażnika, a poza tym dysk mający dziesięć tysięcy lat i cztery klejnoty smoczego oka. Ha, i jeszcze jedno, April. Musisz po drodze uporać się z fizyczną manifestacją chaosu, bo to jest twoje przeznaczenie. To niemożliwe, Cortez. Nie mogę tego zrobić, mam osiemnaście lat, jestem artystką. Nie, nawet nie, jestem nikim. Nie możesz złożyć tej odpowiedzialności na moich barkach. Nie udźwignę tak wiele.
Pomogę ci, April. Inni też pomogą. Nie jesteś sama.
Ale czuję się bardzo samotna. I nikomu nie mogę powiedzieć: cześć, jak leci, jestem wybrana, możesz pomóc mi zbawić świat przed złem i chaosem?
Nie ma żadnych wybranych. Są tylko ci, którzy coś robią i ci, którzy siedzą z założonymi rękami. Wybór należy do ciebie.
Nie mam żadnych magicznych mocy.
To prawda, ale wciąż masz wybór. Proroctwa nigdy nie determinują czynów pojedynczego człowieka. Wybierasz jedną z wielu możliwych dróg, chociaż czasem drogę blokują okoliczności, na które nie mamy wpływu. Świat zależy od ciebie.
Ale nie zostałaś wybrana. Sama wybierasz, kim jesteś i kim zostaniesz.
Więc mój wybór musi brzmieć tak. Uratujmy świat. Gdzie zaczynamy?
Tutaj, w Newport, musimy dowiedzieć się czegoś o awangardzie. Gdzie mają swoją kwaterę główną? Czy trzymają w niewoli strażnika? Jakie są ich słabe punkty? Gdy już się tego dowiemy, musisz udać się do Arkadii. Ja nie mogę, bo mam tutaj kilka spraw do załatwienia.
Jasne, tylko gdzie do diabła mam się czegoś dowiedzieć o awangardzie? W bibliotece? W sieci?
Cenne informacje niełatwo znaleźć. Pamiętasz obraz, który ci wczoraj pokazałem?
Pewnie.
Malarz, chłopak o imieniu Warren. Opowiadałem ci o nim, prawda? Warren jest zaangażowany w wiele spraw, które nie są do końca legalne. Ma kontakty. Może naprowadzić nas na ślad.
Dobrze, gdzie go można znaleźć?
Mój przyjaciel, ojciec Raul z katedry na Hope Street, ostatnio się z nim kontaktował. Jego zapytaj.
Zaraz, powiedziałeś Hope Street?
Si.
To najniebezpieczniejsza część Newport?
Naprawdę? Nie jestem na bieżąco. Pamiętam Hope Street z czasów, gdy ją zbudowano. Wtedy to była miła okolica.
To musiało być bardzo dawno temu.
Mimo to na pewno nic ci nie grozi. Jesteś przecież dziewczyną. Szanujący się dżentelmen nigdy nie skrzywdzi dziewczyny.
Właśnie tych szanujących się dżentelmenów obawiam się najbardziej. Ale poradzę sobie. Ojciec Raul, tak? W katedrze na Hope Street?
Tak. Wskaże ci właściwą drogę i pomoże znaleźć Warrena Hughesa. Jutro wieczorem, jak już się z tym uporasz, musimy się spotkać. W katedrze. Ja też chcę porozmawiać z Raulem.
Okej. Więc taki mamy plan?
Dziś wieczorem baw się dobrze. Kto wie, co przyniesie przyszłość. Dobranoc.
Masz dziś nadgodziny, Charlie?
Tak, niestety. Zostajesz na dzisiejszy występ?
Jaki występ?
Nie wiesz, kto występuje?
Miałam ostatnio parę innych spraw na głowie, Charlie, przepraszam. Ktoś dobry?
Czy dobry? Żartujesz. Gra Ryan Dale. To ich pierwszy występ od dłuższego czasu. Coś w rodzaju powrotu do korzeni, zanim, zanim ruszą na wielką scenę.
Dziś wieczorem. Świetnie. To doskonale, szczególnie dzisiaj muszę się trochę odprężyć.
Tak? Co się stało?
Nic. Po prostu jestem zmęczona.
Nie wyglądasz dzisiaj za dobrze. To znaczy, zawsze wyglądasz dobrze, ale sprawiasz wrażenie wyczerpanej, zmęczonej.
Naprawdę tak sądzisz? Że zawsze wyglądam dobrze?
Tak. Wiesz, że uważam cię za najładniejszą dziewczynę na świecie. Już ci to mówiłem.
Po prostu trudno mi w to uwierzyć. Dziękuję, Charlie, jesteś taki miły. Jest tu gdzieś Emma?
Nie widziałem jej, ale wie o występie, więc przyjdzie tutaj.
O której zaczyna się koncert?
Za niecałą godzinę. Podejrzewam, że sala zaraz zapełni się. Więc lepiej znajdź sobie jakieś yy, miejsce.
Dzięki, Charlie.
Nie ma sprawy. Na razie.
Więc gdzie byłaś przez cały dzień? Nie było cię w szkole, nie było cię w pracy, a Fiona powiedziała mi, że znowu szukasz Corteza. I szczyt wszystkiego. Zak chwali się, że umówił się z tobą na randkę. Co jest grane?
O rany, Zak! Kompletnie zapomniałam. On mnie zabije, jeśli się nie zjawię, oczywiście.
Więc to prawda. Umówiłaś się z tym palantem. Powiedziałam mu, że łże jak pies.
Potrzebowałam pewnych informacji.
I sprzedałaś się, żeby je zdobyć? April, ty oszalałaś. Będziesz musiała go rozczarować.
Obiecałam mu.
Temu strachowi na wróble. Taką obietnicę składa się tylko po to, żeby ją złamać.
Masz rację, zostanę tutaj.
Dobra dziewczynka. Jest tu paru chłopaków, którym powinnaś się dzisiaj przyjrzeć.
Ja?
Ja mam chłopaka.
Ty też potrzebujesz chłopaka. Potrzebujesz chłopaka, bo muszę z kimś porównać mojego. Nie masz wyboru. To naturalny porządek rzeczy.
Myślałam, że przyszłyśmy tu posłuchać muzyki.
Jasne. Z tyłu, żebyśmy mogły pooglądać męskie tyłeczki.
Nie wiem, które miejsce jest dziwniejsze. Markuria czy Fringe Cafe.
Jaka Markuria?
Nieważne, dobra. Więc jakich chłopaków szukamy?
Racja, patrz i ucz się.
O Boże, ból głowy. Nie muszę tak dużo pić. A może muszę? Nie. Ale bądź co bądź zwiedziłam równoległy wszechświat, co tłumaczy tę dziwną tendencję do zwijania się w pozycji embrionalnej i zapadania w sen. Nie, żeby mi się to specjalnie podobało, ale chyba muszę znaleźć tego Warrena, o którym mówił mi Cortez, na Hope Street. Jakby tego było mało. Muszę jeszcze uważać, żeby nie wpaść dziś na Zaka. Pewnie jest nieźle wkurzony, że go zostawiłam, a Zak potrafi się naprawdę wkurzyć.